Na YouTube trening będzie polegał na tym, że będę robił w pierwszej serii dziesięć, jedenaście powtórzeń, w drugiej dwanaście, w trzeciej trzynaście. Nie wiem, do ilu dojdę. I ten. No i tyle. Ta waży trzydzieści sześć i sześć dziesiątych kilograma. Jak będzie za ciężka, to dołożę y, na dwadzieścia, znaczy odejmę. To długo sztangę wezmę dwudziestokilogramową i tyle, nie? Dzięki, że, że modelujecie czat. Jeżeli ktoś jest niepełnoletni, to banujcie. Dzięki za pieniążka. Jeżeli ktoś chce moderatora, wbija na YouTube i pisze komentarz. A, to jeszcze zostawię, bo muszę trzech moderatorów mieć. To jeszcze zostawię na chwilę. Live. Ty, za dużo. Za dużo. O matko jedyna. Dzięki, Przemek. Dzięki za pieniążka. Dobra, jak ktoś chce moderatora, to wbija na ten. Dobra, zrobimy sobie bitwę, jeżeli ktoś jest. Ten.
To jest YouTube sportowy.
Dzień dobry.
Hejo.
E, możemy porobić bitewki, e, w sensie, jak będzie się pani jak będzie się pani chciało toczyć bitwy, to fajnie, jak już się pani znudzi, to po prostu mnie pani wyłączy, dobrze?
Cześć, Konrad.
Spoko.
No, także ten. Ja lubię, bo lepiej mi się robi właśnie jak jest osóbka jakaś druga. A ja będę robił swoje, nie? Oj, walczymy, kochani.
Dobra, tapujemy, kochani, podajemy się, tapujemy. Tapujemy, kochani, tapujemy, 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 tapujemy. Cały czas. Aneczka, poczekaj chwilkę, kochana. Tapujemy, tapujemy, tapujemy. Hmm?
Dobra.
Już byłam leci twoja piosenka.
Jedziemy, jest dziewięć do dwunastu.
No.
O Boże, kochany. Ach. Mamy, kochani, kogoś, kto chce moda, bo mamy trzy mody do rozdania na tego live'a. Kto chce moda i immunitet, ten wbija sobie na YouTube i zostawia nick z TikToka, kochani. Nie wiem, czy ja dam radę. Siafek, jesteś osobą pełnoletnią, czy nie?
Tapujemy, kochani, tapujemy cały czas.
dziewięć do dwunastu mamy. dziewięć do dwunastu. Moderatorzy, gdzie są moderatorzy? Właśnie, dziękuję.
Lecimy, kochani, tapujemy, tapujemy, tapujemy.
dziewięć do dwunastu. dziewięć do dwunastu, kochani.
Ana, udostępniaj.
Lecimy, lecimy. Jest dziewięć do dwunastu. Udostępniajcie live'a. Wbijajcie sobie do ten. O. Kochani, są kolejne osóbki. Dzięki, Przemek, za obserwację w ogóle. Jak witam dla ciebie, bo żeś mnie zaobserwował. Dzięki, Przemku.